Cześć, witajcie. Dzisiejszy temacik: organizery multicase cargo od Kistenberga. Są to organizery, które możemy użyć do wszelakich prac, nie tylko na montaże, ale również dla majsterkowiczów w warsztacie, dla użytku domowego i tym podobne, ponieważ są to organizery dość lekkie, dość pojemne i naprawdę możemy fajnie to wszystko zagospodarować. Ja dzisiaj Wam pokażę dwa modele przykładowe. Jeżeli chodzi o te organizery, jest kilka typów, za chwilę o tym wspomnę. Mamy tutaj pierwszy typ, taki niski, standardowy. Mamy tutaj, jak widzicie, 9 szufladek. Ja już mam wszystko zagospodarowane u siebie. I mamy tam taki model troszeczkę wyższy, który, jak widzicie, mamy już inne ułożenie. Mamy 3 szufladki małe, 4 średnie i 2 duże. Co jest fajne w tymi organizerami? Oczywiście obydwa organizery i wszystkie tego typu organizery mają rączkę, czyli możemy to śmiało przenosić z miejsca na miejsce, ale mamy również mocowanie ścienne. Dzięki temu możemy taką ściankę na warsztacie, czy tam w domu, w szafie sobie zrobić na różne grajdoły. Co jeszcze fajne, mamy tak zwaną skrzynię systemową. Fakt, nie spina się tutaj do kupy nic, ale jedna na drugą śmiało pasuje, czyli możemy takie słupki, ścianki tworzyć, gdzie nie ma odstępu, nie musimy kombinować, po prostu jeden na drugi, jeden na drugi i mamy fajne zagospodarowanie. Może zaczniemy od modelu mniejszego. Ten większy troszeczkę odstawimy na boczek. Mamy tutaj 9 szufladek. 9 szufladek, które możemy za każdym razem sobie wyciągnąć. One mają taką blokadę specjalną, ale wystarczy troszeczkę podnieść do góry i możemy tą szufladę wyciągnąć. Jeżeli chodzi o wymiary tych szuflad, to tutaj mamy 15,5, 9 i jakieś 5,5 cm głębokości. Przegroda, szufladka jest z przezroczystego materiału, delikatnie mlecznego, lecz nie ma problemu z widocznością, wszystko widać, co jest w środku w danej szufladzie. Mamy fajną rączkę do otwierania, mamy taki klip, który jest z miękkiego tworzywa, taki aloguma. I mamy tutaj takiego fajnego irokeza, zobaczcie. Mamy takiego irokeza. Ten irokez, taki grzebień, nie jest bez powodu, ponieważ dzięki temu blokujemy szufladkę, że nam po prostu to nie wypadnie, ponieważ właśnie ten irokezik tutaj tą szufladę podtrzymuje. Naprawdę świetny pomysł i naprawdę fajnie to jest stworzone. Nie przeszkadza, nie koliduje, możemy za każdym razem śmiało każdą szufladę po kolei sobie otworzyć. Otwieranie nie jest ciężkie, nie jest upierdliwe, po prostu wystarczy troszeczkę zwolnić, by tego irokeza podnieść do środka i możemy śmiało naszą szufladę otwierać i zamykać. Jeżeli chodzi o całokształt, mamy tutaj z góry jeszcze jedną taką szufladkę, taki pojemniczek, również z przeźroczem mlecznym, gdzie możemy sobie jakieś od góry akcesoria włożyć. Tak jak mówiłem, mamy fajną rączkę, dzięki temu możemy wszystko śmiało zagospodarować. Tak jak mówiłem, mamy tutaj 9 szuflad, które prezentuje się tak. Naprawdę fajnie to wygląda. Nie jest to skrzynka pancerna, lecz naprawdę do organizacji drobnych elementów i nie tylko świetnie się sprawdzi w każdej sytuacji. Jeżeli chodzi o inne modele, może ten model na razie odłożę na boczek, mamy również modele tak zwane wyższe, ponieważ tutaj nic się nie zmienia, mamy tylko różnicę wysokości i po prostu zagospodarowania szuflad. Jak widzicie, tutaj mamy od góry trzy mniejsze szuflady, czyli standardowe jak w poprzedniku. Już mamy cztery większe, podwójne. Może wyciągnę z jedną, to zobaczycie, jak to wygląda. Tak jak mówiłem, możemy wyciągnąć. Zobaczcie, mamy dwie połówki, które możemy również wyciągać, regulować. Mamy tutaj przegrody wyciągane. I tutaj już mamy taki dubel, czyli mamy 14,5 cm na 15,5 i ta sama wysokość, bo wysokość tutaj się nie zmienia. Czyli już mamy kawałek przegródki, szufladki, jeżeli chcemy, po prostu przegrodę wyciągamy i mamy wiele więcej miejsca. Jeżeli chodzi o szufladę dolną, największą, tutaj wymiar mamy już po całej długości, po całej szerokości, czyli mamy tutaj 31 cm. Po wyciągnięciu wszystkich przegródek mamy naprawdę duży komfort na różne elementy. Więc tak to wygląda. Naprawdę świetne rozwiązanie. Tak jak mówiłem, również tutaj mamy rączkę, mamy opcję montażu na ścianę.
Tyle w temacie, jeżeli chodzi o te organizery. Ja mogę wspomnieć, że koszt takich organizerów ogólnie waha się od najmniejszego modelu około 43 zł do najwyższego innego modelu, bo mamy tych rodzajów bodajże 4, jak dobrze pamiętam. Ja mam dwa z nich. To jest około koszt maksymalnie 100 zł, tam na Allegro patrzyłem, coś takiego. Więc naprawdę za niewielkie pieniądze możemy mieć naprawdę fajnie zagospodarowany warsztat, szafę w domu, czy nawet drobnicę do pracy. Nie ma z tym problemu, naprawdę możemy śmiało te skrzynki brać na różne montaże, nic się z nimi nie będzie działo. Dajcie znać w komentarzach, czy posiadacie, czy używacie, czy waszym zdaniem są inne ciekawe rozwiązania na takie właśnie skrzyneczki, zorganizowanie drobnicy. A ja oczywiście zapraszam Was na kolejne odcinki. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Do następnego. Cześć!